Co tam kurwa? Ja biegałem, potem driftowałem samochodem.
A jaki kabel w środku jest?
O, teraz je było. Picka. Oczywiście to nie jest propozycja seksualna, nie? Żebyś nie myślał sobie.
A już myślałem.
Ale wygląda to zajebiście. Ty, ale nie, nie jedź po tym, kurwa, pomalowanym. Co ty robisz?
Dobra, słuchajcie, kolejny dzień. Kolejny dzień, nowa moc. Chodź tutaj od tyłu, pokaż, co, co kupiliśmy. Trzy płyty O S B, nowe płyty, bo nam oczywiście zabrakło. Mieliśmy inaczej to wszystko zrobić, ale stwierdziliśmy, że wywalamy te ścianki i robimy na nowo. Dzisiaj wywalamy tą stronę, robimy zabudówkę tak samo jak z tamtej strony. Nie mam pomysłu na sufit, więc jak ktoś ma pomysł na sufit, to dajcie mi znać. Zaczynamy działać, nie?
Projekt. Safe, kurwa, projekt. Ej. Dla mojej ekipy zawsze niezawisne moje mordy. Joint, wow.
Yeah, I be the man in front of the fans gandering, standing in spotlights, fam, you're panhandling, animin, most top tens, you been rambling, running off with the lips big, Pam Anderson. You's a real sad man, play the mandolin, you're sitting home like should could with your wood paneling. Face it, you're stuck in the basement and panicking, stagnant and can't move, a damn mannequin. Everything you do in your life is self-damaging, drug scrambling, raw sex and gun brandishing. Can't stop, you got shot, the doc bandaging. Meanwhile, I'm in Spain up in the Spanish Inn.
Paweł, pijesz kawę?
No!
Chcesz?
No chcę, zaraz przyjdę.
Może ja teraz piekarnik nastawiam i sobie bagietę jem.
Dobra. Mnie nie było chwilę, a to już ściana stoi prawie, nie? A ile wkurwienia, nerwów. Człowiek. Jak stąd. Jak stąd.
No to, a no spokoju.
<laughs> No właśnie.
Tutaj będzie nocnik dla mojego pieska. Naszego.
Kurwa nocny.
<laughs> Żeby nie zlała się mu.
Przecież ono nie jedzie z nami. Jej nie biorę. To na melanż pójdę, a ona co? Pójdę na melanż się najebać i jeszcze tutaj pies będzie umierał. Nie można tak.
No to co? Piesek do babci. Zaprowadzimy do babci.
Bad cutie with the tan skin. Then we telling the bartender, give us your best brand of gin. Hip hop's what we got a big advantage in.
Metal to metal.
Najważniejsze, czy będzie światło.
Nie wydaje mi się, że morki metal by nie przewodził prądu.
Klasa.
A, po... A jaki kabel w środku jest?
O, teraz je było. Może będzie metal o metal i zaraz wybuchnie.
Ty, to ja nie odkręcam te śrubki może lepiej.
Jest dobrze.
Dwa, spierdala, zostawia kolegów ten.
No to tak, tak, tak to jest właśnie, kurwa.
Ja pierdolę.
Nożem dotknąłem.
Robota pewną iskrą idzie.
Co tam kurwa? Weźmy kurwa, piękny kamerzysta.
I co tam kurwa robicie?
Dobrze, muzę słuchamy.
Powiem tak, ktoś kto to robił jest kurwa artystą.
Tylko tam od dołu nie ten. Nie odkręciłem, bo się nie da, ale chyba się wyrwało.
No, tam zobacz, jak teraz wymyśliłem.
No to, bo to jest kurwa architekt.
Elon Musk.
Dobra, kurwa.
A to do wyjebania.
Zobacz, nagraj tego kurwa gołta. Przyjechał tu do roboty, ubrany normalnie na czysto.
To.
Mogę tu jebnąć?
Ja kurwa, bo ja biegałem, potem driftowałem samochodem.
Ej!
Tam jest ten plastik jebany. Weź ją odsuń w tą stronę. No dawajcie.
Kurwa, poczekaj. Jakoś...
To jest bez sensu, bo ona jest, patrz, ona jest na wysokość
To jest za duże chyba trochę.
za duża, bo inne chcieliśmy. Ona pierdolnie.
Tu? Albo tu. Tu lepiej.
Co tam? Jak robotka?
Co szotam? Poszedłeś jeść, a ja co? Zostałem kurwa głodny i kurwiony. I to teraz zjeść mam wyjebane.
Daj, daj.
Pizka. Tak wygląda, bo już trochę podjedli ją. Uber, Uber Eats.
A ta metalowa tutaj gdzieś była?
Jaka?
Ta pod, pod spodem, ta listwa?
Nie wiem.
Masz?
No myślę, że będzie dobrze.
Czy ja bym zrobił tak?
Też fajnie.
Ain't rich, not yet, damn, but your man's managing.
Understands we can't be stopped. Get blocked. You don't wanna get shot. Read my rap sheet, nigga. Classics. The Kimbe Mutombo of this rap shit. Understands we can't be stopped. Get blocked. You don't wanna get shot.
Jeszcze docinki.
Bo my kurwa bok robiliśmy, a nie górę. Geniuszu. Uuu, dobra. Chyba nic nie trzeba nawet będzie zakrywać.
No, <laughs> zajebiście jest. Czekaj, jeszcze dociągnę trochę.
Nie, nie dociągaj bardziej. Nie, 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 bo pęknie kurwa decha w całości, stary.
Dobrze jest, kurwa.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Jest, zajebiście.
Zobacz teraz.
Tu jeszcze zajeb, tu, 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 tu u góry.
Widzisz? Tylko do czego, kurwa?
No nie wiem, a tu nie ma.
To jedynie do tej sklejki.
Dawaj, no.
To się rozjebie.
Dobra, dalej jest łódka, ale chuj.
Coś ciekawe?
Już jebać to.
No jebać to, to się podszlifuje tym papierem ściernym.
Dobra, ważne, że jest, kurwa.
O człowieku, jak idzie.
No. Od razu.
Ty jak tu chodzi?
No z grubej.
Zobacz, zobacz.
Ale jak idealnie to idzie, kurwa.
Zobacz, zobacz. I chuj.
Na ścianę do busa. Mało ekonomiczne z racji finansowej, ale szybko schnące, no co, no odpadają z tego, co myśleliśmy, nie?
Okej, okej. Odpadają, no ja bym te, te większe wziął.
Zostaje, zostaje dekorale makol, nie?
No to Dekorala Emacola bierzemy, tylko teraz jaki kolor?
Eee, popielaty? Popielaty jest, popielaty jest mega, mega, mega mocny.
Popielaty?
No. I dalej.
Dobra, popielaty i idziemy dalej. Jeszcze parę rzeczy musimy pokompletować i, i działamy.
Dokładnie, dokładnie. Kilka asortymentów.
O, ty wyglądasz fajnie z tym wąsikiem.
Działamy. Dzięki wielkie.
<laughs> Bo jakby nie patrzeć, to wiesz, trochę bieda jest, ale nabrałem trochę tego towaru. No jeszcze kartonik dostałem.
Coś, coś tam się uzbiera, coś tam się uzbiera.
Kartonik od firmy mi dali, zobaczcie.
W gratisie oczywiście.
<laughs> Szpachelka do drewna, zobaczymy, czy zda egzamin.
Dla stałego klienta.
Trzeba te wkręty wszystkie pochować. Taśma malarska dla malarza. I myślałem, czy bezbarwnego więcej wziąć, ale chyba, no nie wiem, no jedna pucha opierdolę, to wiesz.
Zajebiście będzie.
Będzie zajebiście. Jak chcesz wpaść, to zapraszam.
Przemyślę to.
Sobie...
Przemyślę tą propozycję.
Oczywiście to nie jest propozycja seksualna, nie? Żebyś nie myślał sobie.
A już myślałem, no to chuj, to nie idę.
No to chuj. Może taki zestaw od razu wezmę z kaskiem, żeby się nie zabić.
No i u góry jeszcze gacie, żebyś się nie... Jak obstrasz gacie, to
A, jakie eleganckie. Dobra, dzięki za pomoc.
Dzięki wielkie.
Trzymaj się. Miło było z tobą interesy robić.
Miło było, do zobaczenia.
Ja uciekam robić grata. Siema.
Ja idę wykładać.
<laughs> Siema. Tutaj ten pan nam pomógł. Wielki shoutout dla niego. Dobra. Ja sobie śmigam jeszcze na obiadek. Obiadek zahaczę i wtedy sobie działamy coś tutaj przy busiku dalej, nie? Działamy, znowu działamy, zobaczcie. Plan na dzisiaj jest taki, że widzicie tutaj mamy piankę montażową. Tutaj ją powciskaliśmy, żeby ona wypełniła nam tutaj te luki właśnie. No i teraz trochę sobie to zeszlifujemy, żeby to było takie mega smooth. Później damy sobie szpachelkę na, na wkręty, żeby ich nie było widać. I później całość przewalimy silikonem bezbarwnym, żeby to fajnie wypełnić. No i sobie szlifujemy, nie? Takie szpachelki do nakładania szpachli.
Kurwa, mnie to teraz nawiedza to zdjęcie, jak Morki gniazdko obkleił. Kamil pokazywał.
Yeah. Subway Chronicles, a message from a botter's view. Lyrics wrote it all English, pull ups in a Barca suit. Listening to Mobb Deep, the fester in the solitude. Progression of the Kali U, Hinu in the molecules.
Będziemy malować kolumny na czarno sprayem, więc musimy je trochę odtłuścić. Tu mam taką specjalną miksturę. Ty, nie mam jej.
Jeżeli ci chodzi o zielony psikacz, to jest w busie.
Okej. No już wszystko wiem.
Vapor out of shock if you abrasive like a shockersuit. Fuck the government until I'm coming with what I could do. Game is plummeted to fate of something only God could view. No judgment with no altitude. Summit is a mountain full of valley cash and fountain too. Rally with a chalice, riding with my nigga Ori in the Porsche never lavish.
Dobra, weź na początku na mnie zbliż. Ale aż tak blisko?
No wytniesz se. No.
A to mnie widać? Na
No.
Widać się, człowieku, wszystko widać.
szerokokątny? E, słuchajcie, zrobiliśmy w środku, pomalowaliśmy całe kolumny i zaszpachlowaliśmy sobie te wszystkie takie otwory, jakieś wkręty, więc to schnie i przechodzimy do roboty na zewnątrz. Musimy wszystko, cały dół zeszlifować, żeby to wszystko na czarno pomalować. Ale jest dużo rdzy i dużo jakichś takich, kurwa, wybrakowanych miejsc, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Pamięta czasy P R L-u. Macie takie coś, kurwa, w domu? Ciach, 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 ciach. Dobra, bierzemy się za malowanie, nie?
Decisions I can't decide got me stuck up at the red light. Thinking of suicide, cause the lows got me on edge. I still remember the time they only saw my complexion. Looking up in the mirror for more than just my reflection. I've been reflecting on life while I working on the double. Second they hit my line, they be connected with trouble. No, I gotta realize even pain will come with lessons. Mama said pay no mind, baby boy, no use a blessing.
Ale wygląda to zajebiście.
<laughs> Dobrze wygląda, szkoda, że jest tak ciemno.
Nie no, dobrze wygląda w chuj, no.
O! Uff. No nie wiem, jak to będzie wyglądać, nie? Może teraz to tak wygląda, a w słońcu może być takie gówno.
Head above this water, I've been in this way too deep. See, these days are getting shorter, nights get long, still I can't sleep. Even all this potent ganja still can't
Daj mi poddychać. Dzisiaj dzień szlifowania. Zobaczcie. Dokończyłem wszędzie właśnie szpachelką. Jadę to zaraz maszynką oscylacyjną. No i będziemy malować ściany. Tutaj też posilikonowałem fajnie. Tego więcej najebałem, ale nie wiem, co z tym jeszcze zrobię. Nie no, fajnie to wyszło. Wszystko to pomalujemy, kurwa, na jeden kolor.
Mm. Mm. Ale tym idzie. To czuję, widzę, jak to kurwa sypie, nie? Ty, mam w piciu to. Jak to wypiję, to coś się stanie. Chuj. Mm. O, patrzcie, kto idzie. Na robotę idziesz, czy się opierdalasz?
Do roboty, po drugim piwie, ale zaraz wskoczę.
Tu będzie obraz. To będzie złota płyta, wiesz, no bo co to Studio Bang? Albo jakieś ledy, kurwa. Jebać sześćdziesiątki podświetlone na różowo.
I thought if I could buy a Benz, then maybe I could ease my stress.
Człowieku, wiesz, tu siedział i...
Thought if I just hit the head, let the bottle burn my chest, I'll be happy once again.
Dla widza okularki założyłem, bo już nic nie widzę, no.
Clear my head. Nine times out of ten, we just tryna Thought if I could buy a Benz, then maybe I could ease my stress.
Wszystko mi kurwa do oka wleciało nagle. Ja szlifuję tu nagle, cia, cia, mówię.
Thought if I just hit the head, let the bottle burn my chest, I'll be happy once again. Now my pain and clear my head. Nine times out of ten, we just tryna keep it real. Yeah, hey.
Jadą, jadą. Jak robota, to trzeba do końca.
To teraz kurwa oklej. No i robota się robi, nie? Oklejamy sufit. W sensie sufit. Oklejamy wszystko, czego nie chcemy pomalować. I zaraz malujemy całe ściany już w docelowy kolor.
Ja jestem po czterech piwkach prawie, ale, ale idzie robota.
A to jest rozcieńczalnik?
Wydaje mi się, że to jest za mocno.
To nie, to nie, nie rozcieńczasz farby.
Możesz wyluksować chyba ten.
Nie wiem, co się stanie.
Ty, zajmij tą taśmę też, ten, co tu masz.
Jaką... A, to weź mi ściągnij.
Tu masz.
No bo ja poleciałem, wiesz, tak kurwa.
Nie stresuj się, nie musisz się stresować, stary tutaj.
Stresuję się w chuj.
Tylko malowania.
Ty, ale nie, nie jedź po tym, kurwa, pomalowanym, co ty żeś odjebał?
Yeah, sometimes I just wanna get some ice right on my neck and hop right on a jet, fly out and go far as I can get. Uh, if I could just play my cards right, then I'd have no regrets. Got potential to be a star.
Kamera, akcja!
Stay down, stack up, stay blessed.
Ale tak macie, że jak się przytulacie z dziewczyną, to to jest fajne.
Mi to stoi, jak ją widzę.
Ty, później wyobraź sobie, że kupujesz od takiego Pawła busa, a ja ten woził złom, patrz, a tu tak odjebane, że ściany, kurwa, wiesz. Te panele wychodzi na...
By się zdziwił, mi się wydaje.
Szkoda, szkoda złom, kurwa, tu chodzić tym.
Gościu tak spojrzał i...
It all
To
Okej, i jest ten złom, kurwa.
got up next, and we got heart. I won't stop till I'm set, man. I'm willing to die for success, and I'm willing.